Siema, z tej strony Tromba i witam was w odcinku z trapowania na Dragonie. Już wam pokazuję, na czym ten trap polegał. No to tak, tutaj się wysuwały ściany na cztery kratki naokoło. Jeżeli ktoś chciał wycykać swoje cztery perły, to już nawet jak wycykał do góry, to się tutaj bugowało w tym szkle. A jeżeli właśnie zdążyłem go podkopać tutaj łopatą, no to spadał w dół i knokowałem go tam do nóżek. I już wam pokazuję, na czym tutaj mechanizm polega, bo dużo osób pisze mi komentarze właśnie, żebym pokazywał te trapy, jak się buduje. No to każda strona wygląda tak samo, to jest postawione sześć pistonów do góry. Każdy chyba sobie może zatrzymać i sobie tego trapa zbudować, jak będzie chciał. Nie ma w tym nic trudnego, mi się wydaje, każda strona jest taka sama. Wystarczy to tutaj podłączyć do dźwigni. Jeżeli się kliknie to dźwignię, to się wysuwają cztery kratki do góry. To chyba każdy wie. No i co? Mam nadzieję, że dobijecie tak z tysiąc łapek w górę pod tym odcinkiem. A nowe osoby zostawią suba wraz z dzwonem, więc możecie zostawić subika z dzwonem, pamiętajcie. No i tak, zostawcie jeszcze komentarz, czy odcinek się wam spodobał, a już tutaj nie będę więcej przedłużał, zapraszam was do odcinka. Dracula jakiegoś typa na mapie znalazłem, jak coś to idź na trapa. Jesteś na trapie?
No, czekaj, idę, idę.
Dobra, ja mam sto kratek, mów jak będziesz na trapie. Bo się tutaj panczuję.
Je, jestem już.
Dobra, próbuję mu uciekać. Dobra, zrzucił mnie jak zrobiłem w górę w górę i teraz siedemdziesiąt kratek do trapa mam tylko. Że mnie polizał, bo będzie lipa. Dobra, już jestem przy trapie. Tylko jeszcze nie, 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 poczekaj, bo ja muszę tu wcykać perłę. No pól. Dobra, zjadł koksa. Teraz muszę tylko klatę zmienić, żeby mi nie padła.
Ale podkop go.
No muszę go podkopać, ale to nie tak łatwo. Dobra, sam wpadł, <laughs> debil, ja nie wiem.
Debil, no.
Dobra, tylko go wknokać do nóżek teraz muszę. Dobra, sam wpadł, ja nie wiem. To tu gra na tym dragonie. Typ sam do nóżek wszedł. Oho, ma antyno... ma antynogi. To się porobiło. Dobra, to ja sobie dobrałem koksy ze skrzynki, bo ja miałem mniej. Dobra, i teraz tego typa już mogę na luzie zabić, bo on nie będzie miał koksów. Bo ja sobie przygotowałem tutaj skrzyneczkę z koksami. A jeszcze go spróbuję wypuścić, może, bo nie, dobra, tu go już zabiję bez problemu. Dobra, on myślał też, że tam są koksy. I już mu bania padła. Już pewnie setów nawet nie ma typek. Nie no, dobra, jeszcze ma seta. Jeszcze zmienił. Typ ma tysiąc ranku, więc sporo rankingu za niego dostanę. Zjem jeszcze koksa i zmienię seta. No bo już mi pada.
Jeszcze to kupię stręża, bo to stręż też mi się kończy. No i dobra, zabijamy teraz tego typa. No i cyknął perły w górę. Więc go będę musiał tutaj podkopać. Tylko żeby mi nie uciekł. Dobra, dostał z łuku. Ja muszę tu tylko perełkę cyknąć i go już zabiję. No i dobra, zabijamy typa, typ się zbugował. Jeszcze antynuk użył. Dobrze, mam jeszcze jednego koksa. No jeszcze ma koksów, no i polizał. No i dostałem czterdzieści trzy punkty. Dobra, Dracula, mam dwieście kratek do trapa. Jesteś na trapie? Bo typ za mną perły cyka.
Jestem.
Dobra, zrzucił mnie, zjem sobie refa. Zjem jeszcze koksa, żeby nie polizać. O, typ sobie zjadł refa. Chyba spoko. Dobra, typ już też zjadł koksa. Muszę tutaj udawać, że się nie umiem koblować. Dobra, mam sto kratek do trapa. Wydaje mi się, że na luzie go złapiemy. Bez problemu. On się pewnie tu będzie bał przybiegać, przy tym jak widzi też szkło, ale nie wiem, czy on widzi. Pul. Dobra, nie wycyka pereł, nie wycyka, już ma nogi. No, typ ma nogi. <laughs> Nie wycykał pereł. No nie, użył antynóg. Przypał jest, przypał. Lekki przypał.
Podkopuj, podkopuj.
Nie, nie, nie będę go podkopywał. Ja sobie ucieknę na luzie. Albo mu set padnie, albo mi, albo mu. A jak coś, to wycykam perły do góry, nie? Bania padła. Ale mi tak samo. Ja mam koksa mniej chyba od niego, mi się wydaje. Ja jeszcze mam koksów, ale może go zabiję. Nie no, chyba wcześniej zjadł. No on już trefie. No i zjadł koksa, dobra, mam przypał. Rzuć mi Dracula z koksy.
Mam jednego, czy więcej nie mam.
No, dobra, dobra. Tylko żeby on mi tu nie uciekł, nie? Ja go chyba podkopię na dół, mi się wydaje. Bo będzie lipa, jak on ucieknie.
Weź go uderz, nie zlaga ci.
Nie, nie zloga, na luzie. Dobra, spadł na dół typ. Dobra, ja mam koksa i skaczę do niego.
Dobra, tylko dokupię sobie Strange'a tutaj. Już mogę go zabić na luzie. No i dobra, zabiłem plus dziewiętnaście punktów, więc w miarę okej. Typ na mnie uciekł z trapa, bo się zbugował w szkle. Więc śmieszna sytuacja nawet. Drakulas, mam dwieście kratek do trapa, jesteś na trapie?
Jestem.
No i elegancko, sto krateczek już, jeszcze się trochę z tym typem pobiję. Żeby nie myślał, że go bejtuję. On za mną nawet perły cyka. On napalony na killa, bo ja mam żelazną klatę, nie? Jeszcze zjem sobie koksa. Udam, że zjadłem refa. On chyba myśli, że ja zjadłem refa teraz. Dobra, tutaj się zakobluję. Full. Dobra. Mamy typa w trapie. Tylko go wystarczy podkopać teraz. Jeszcze sobie klatę zmienię. No i dobra, typ nie wycykał, bo zbugował się w szkle. Dobra, jednak uciekł. Jeszcze mi rzucił rzucaka tutaj. O nie, trzeba będzie go zabić za to. Typ mi jeszcze rzucaka na trapa rzucił. Uważaj, Drakulas, żeby cię nie zabił. Nie machaj mieczem, abyś, żebyś trapa tu nie zniszczył. Trzeba go sknokać gdzieś. Dobra, weź go sknokuj tutaj. Tutaj ono. Dobra. Tutaj już zdeda. Masz koksy, Drakulas?
Tam mam.
Dobra, to git. Bo jeszcze mam koksów.
Skąd?
Uważaj, żebyś się polizał, bo on jeszcze koksa ma, nie?
Ja mam dwa jeszcze.
No jeszcze nie mam.
Nie mam.
Ja cykam tu perłę. On już pereł nie ma jak coś. Nie masz setów?
Mam.
A, można tylko koblować? Nie, nie można. Czekaj, ja mu będę uciekał, tak, bo ja nie mam koksów. Niestety typ nam uciekł z trapa, ale i tak go powinniśmy zabić. Jeszcze mu bania padła. No i dobra, zdedał. No i plus jeden punkt za asystę. Niedaleko do trapa jestem z pięćdziesiąt kratek, mam oskroba jak coś.
O, dobra, widzę, no. no.
Nie wiem, chyba zjem koksa, bo jeszcze jak poliżę, to będzie przypał. Dobra, on się tu boi wbiec nawet. On się boi wbiec. No typ się boi wbiec. <laughs> Typ co robi? Full. No i dobra. Typ zamknięty jest. Tylko go podkopać nie mogę. Nie, siebie podkopałem. Najgorzej. Prawie siebie podkopałem, nie? Dobra, i podkopany typ już nie wyjdzie. Tylko seta bym musiał teraz zmienić.
Dobra, wyknokać go muszę, żeby seta zmienić. I tutaj sobie koksy muszę dobrać. On wszedł do drzwi? Tak, typ do mnie do drzwi wszedł sam. <laughs> Ludzie chyba nie wiedzą. O, antynuk użył. Przypał, bo antynuk użył, ale mam koksy, więc... Ale nie mam setów, więc... Na jedno wychodzi, że mnie może zabić. Dobra, bania upadła. Może go zabiję? No nie, no niestety go nie zabiłem. Dobra, niech on za mną tutaj wyjdzie. Wyjdzie tutaj za mną? No i dobra, wszedł znów, co za debil, tylko on ma te antynogi. Więc jest lipa. Dobra, teraz wycykał perłę chyba. Ta, perłę wycykał teraz. Tra- prawie już polizałem od tego typa. Ten typek nawet ogarnia, bo ma tysiąc ranku. Tylko mi się zaraz stręcz skończy. Oskroba, miałbyś rzucić? Czekaj, bo...
M E?
No, M, M.
Tak, tak, tak.
Czekaj, bo ten typ się do mnie chce wcykać, żeby mnie zdalał tylko. Dobra, on chyba... Ej, antynogi działają raz, czy ile?
I nie wiem, nie wiem.
Dobra, ja go chyba już zabiję, bez stręcza nawet, bo mam go w nogach. Bez bani. Bo wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że skończył mi się stręcz i bania wszystko mi popodało, nie? A on wbiegł za mną do nóżek.
Mhm. Hm.
Dobra, więc farta miałem, on ma same refy już. Typ ma tysiąc ranku i dał się nabrać na trapa, no. On mi teraz itemy jakieś wyrzuca. Myślę, że go chyba wypuszczę. A nie, to jakieś gówno mi wyrzucił. Dobra, bania już mu padła. Nie wiem, czemu on nie pada. Albo stręża nie mam, zapomniałem. Typ na refa.
Mogę rzucić na dół bloki.
Nie, nie, dobra, nie rzucaj tych bloków M. Nie potrzeba, normalnie tam. Bez stręcza go zabiję. Tylko że on tutaj na refach normalnie może wytrwać. Ale już mu się skończyły refy. Ty no, ja zabiję go kiedyś, on nieśmiertelny jakiś jest. Dobra, zabiję i plus trzydzieści cztery punkty.